Niemal sto prac nadesłano na gminny konkurs fotograficzny. Podsumowanie pierwszej edycji zmagań młodych fotografów odbyło się w piątek w szkole w Łękawie. Tematem przewodnim była jesień i jej oblicza w naszej gminie.
Muszę przyznać, że pomysł należał do mojej koleżanki, pani Basi Kwapisiewicz, która pracuje u nas w szkole podstawowej i ona była tutaj pomysłodawcą. Chciałyśmy wspólnie pokazać piękno naszej gminy, bo nie każdy wie, że tak blisko nas są takie urocze zakątki.
No, a przy okazji szkoła ma nie tylko uczyć, ale i rozwijać zainteresowanie.
Dokładnie tak.
Jak efekty tego pierwszego konkursu fotograficznego? Jesteście zadowoleni? Zdjęcia się podobały?
Fotograf ocenił zdjęcia za bardzo fajne. Powiedział, że poziom był naprawdę wysoki, jak na wiek naszych uczestników, bo przypomnę, że uczestnikami mogły być uczniowie czwartych, piątych, szóstych klas podstawówki, uczniowie gimnazjum. Także myślę, że wszystko tutaj wyszło bardzo fajnie. Uczestników było dużo, zdjęć nadesłanych było ponad osiemdziesiąt, także oczekiwania nasze były naprawdę mniejsze.
Wszystkie fotografie zasługują na uznanie, niezależnie od jakości używanego sprzętu czy doświadczenia samych twórców. Prezentowane prace były ciekawe i robiły na oglądających duże wrażenie.
Kierowaliśmy się nie jakością zdjęć, tylko ekspozycją, tym, co zdjęcia zawierają, prawda? Bo mm, nieważne, jakiej jak, jakości jest zdjęcie, jakim aparatem robione, ważne, co zawiera. I teraz tutaj prace zawierały kadry, które mnie po prostu zszokowały. Dzieci robiły zdjęcia naprawdę kiepskimi, kiepskiej jakości aparatami. I to, co się mówi w fotografii, czyli nie, nie, nieważne, żeby tylko patrzeć, trzeba to zobaczyć. I niektóre z nich naprawdę zobaczyły.
Nagrody przyznano w kilku kategoriach. Wśród gimnazjalistów triumfowała Julia Lis, zaś spośród uczniów szkół podstawowych najwyżej oceniono pracę Magdy Budzisz.
Mi mama pomagała, ale bardzo lubię robić zdjęcia i e, po prostu chciałam mm, zja- zająć któreś miejsce albo nawet wyróżnienie dostać.
Przygotowałaś tylko to jedno konkursowe zdjęcie, czy wybierałaś spośród wielu?
Wybierałam spośród wielu, wybrałam trzy, ale dwa się ukazały.
To zdjęcie, które zdobyło pierwszą nagrodę, przedstawia przepięknego motyla. Jak ci się udało go upolować?
A czy to dlaczego mojego domu, ten kwiatek, no i e, akurat szłam z lasu z moją mamą i e, siedział sobie, no mama powiedziała, że mogę zrobić tego z- motyla zdjęcie, no i on sobie siedział i zrobiłam wtedy zdjęcie.
Zachęcamy do zabawy z aparatem wszystkich chętnych. Jak mogliśmy się przekonać, nie zawsze ważne jest, czym robimy zdjęcia. Liczy się za to ciekawy pomysł, dobry refleks i sprawne oko. Powodzenia w polowaniu z aparatem fotograficznym.